Mariusz, chodź tutaj, chodź tutaj. Co Ci się najbardziej podoba na targach?
Jak to? New Holland, stoisko Agrobardu. To jest najfajniejsze.
Teraz udało mi się dorwać Kamila z New Hollanda i on Wam trochę powie więcej o nowościach z New Holland. To jest T trójka, ale to jest w tej już kabinie nowej.
Gdzie T trójka w nowej kabinie i w nowym silniku. Wiesz, mamy tutaj nowy silnik, taki Stage 5 już tą normę.
Okej.
To jest dalej 3 cylindry, ale już wiesz, dostosowany do tych nowych norm emisji spalin, z przednim napędem już i tak dalej, więc
Co się jeszcze zmieniło w tym, bo ja nagrywałam odcinek o te trzy starej i te trzy nowym.
okej.
A powiedz mi tak, czy te trójki teraz cieszą się większym zainteresowaniem niż te czwórki, bo to są dokładnie dwa inne ciągniki, ale jakby wciąż
Bo tak naprawdę w tej chwili, jeżeli chodzi o te czwórki, to mamy tylko bez kabiny wersję, ropsy. Na kabiny jeszcze czekamy, tak, jeszcze to gdzieś dopiero w połowie roku pojawią nam się te czwórki z kabinami.
sprzedało się.
A tutaj no już mamy też, no to jest tak, że ciągnik przychodzi w wersji ROPS, a kabinę mamy dokładaną.
Aha.
Ale fajnie,
Dobrze, a powiedz mi, to jest koni 60?
60 koni, tak, możemy tak powiedzieć.
Podstawa ciągnika T3 od ilu się zaczyna?
W sensie mocowa czy cenowa?
Nie, podstawa cenowa, netto.
Co, no to jest takim najmniejszym modelem, czyli od 130 tysięcy z kabiną.
Teraz Wam powiem dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to taka, że dlaczego lubię ciągniki Massey Ferguson, bo są piękne i cudowne. A drugim powodem, dlaczego lubię rozmawiać na temat ciągników Massey Ferguson, to są przystojni przedstawiciele handlowi. Pan jest wolny?
Tak jest.
Ja nagrywam dzisiaj vloga na temat ciągników Massey Ferguson.
Tak. Obserwuję panią.
Tak, bardzo mi miło. Chciałabym, żeby pan mi pokazał najbardziej wypasiony dzisiaj model na targach.
Mhm. Ciągnik
Najbardziej wypasiony. Sadowniczy.
Tak, przejdziemy do Eski.
Dobra, to przejdźmy do eski. A powie pan mi tak, widzę raz, dwa, trzy pary z przodu, trzy pary z tyłu.
Tak.
Co dodatkowo możemy w tym ciągniku zyskać, jeżeli chodzi ponad to, ponad program? Bo to jest, rozumiem, już taka wersja ponad program.
Tak jest.
Podstawa zaczyna się od ilu tysięcy? Netto.
Jeżeli chodzi, mówimy o wersji Efficient, czy mówimy o wersji Efficient, to musimy rozmawiać o 230 tysięcy netto.
Tak, o tak, o tak, tak, o tej. Netto.
Tak.
Ta najbardziej bogata?
No, myślę, że tak, jeżeli byśmy chcieli doposażać i najwyższy model, czy mówimy o modelu najniższym, bo to też mocowo, na full, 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 to myślę, że w 300 byśmy się zamknęli.
Nie, nie, no taki na full, full, full. 300 netto.
Tak, netto, tak, tak,
Dobra. Ten ma już ten joystick, tak?
tak,
W tej wersji to jest taka wersja, możemy tak do środka?
tak, śmiało.
To jest ta wersja sadownicza, ale z joystickiem, bo tylko rolnicy mają joysticki. Czyli cała hydraulika, rozumiem, że jest sterowana za pośrednictwem joysticka.
Tak, elektryzowy, całe, tak, tak, zgadza się.
Udźwigi tak samo, tu tak samo wszystko.
Tu jest dodatkowo, akurat przy tym ciągniku jest założony przedni tuz Sautera, nie był fabryczny, można to zobaczyć.
Aha. Aha.
I jest on sterowany poprzez drugi dodatkowy dźwignię, którą zaraz pokażemy w środku w kabinie, dobrze?
Właśnie o tym mówiłam. Spójrzcie tylko na nich, na prawdziwych przedstawicieli Masseya Fergusona. O.
Dobra, i tu mamy to...
Dodatkowo ten, który jest dokładany, jest dodatkowo sterowany jest na dodatkowej dźwigni.
Okej.
Nie zabiera nam ona dodatkowego wyjścia żadnego z tyłu, tak? Jest to po prostu wszystko jest pełne, wszystko sterowane, bez żadnych klamek, bez żadnych dodatkowych wyjść.
Dobrze, a jeszcze mam takie pytanie.
Mhm.
W tym roku chyba Massey się dobrze sprzedawał, no nie?
Prawda.
Sadownik.
Z całej gamy, szczerze mówiąc, z Włoch, z produkcji Carraro, no to szczerze mówiąc, tak po rejestracjach co widzimy, no to jest najwięcej sztuk, jeśli chodzi o Massey Fergusona.
A który model najczęściej kupowali sadownicy w tym roku?
Szczerze mówiąc, głównie były najprostsze modele, wersja Essential i 75-konne były to wersje.
Okej, okej.
Tak.
A największa moc, jaką ma ciągnik Massey, to sadowniczy.
105. Tak, 105.
105 koni.
Tak.
Dobra, dziękuję.
Proszę bardzo.
To jest Mistral,
Tu jest nowy Mistral, tak. To jest następca starego modelu serii 2. Dostał nowy silnik, już z Common Railem, trzycylindrowy. Dostał troszkę inną kabinę, a generalnie cały układ, skrzynia biegów, reszta podzespołów.
tu jest 55 koni, tak?
Tak.
Koszt?
W granicach 125 tysięcy netto.
To jest w ogóle marka, którą chyba najbardziej wszyscy kojarzymy, bo to były takie pierwsze ciągniki w Polsce.
Dokładnie, dokładnie.
Nie było Kuboty jeszcze, nie było tych wszystkich wynalazków, tylko właśnie były Mistrale.
Tak, to te ciągniki, tak.
Stare, poczciwe. I te ciągniki, jak jeszcze się kojarzy w sadach, to jeszcze każdy praktycznie ma Mistrala na podwórku.
Dokładnie, dokładnie. Renoma tych ciągników jest bardzo dobra, bardzo dobrze trzymają cenę, ponieważ taki stary traktor dwudziestokilkuletni to kosztuje teraz niewiele mniej, niż klient zapłacił za niego, jak go kupował 20 lat temu.
Panie Michale, ja chciałam zapytać o ciągniczki. Bo są takie niepozorne małe. Czy to są ciągniczki, czy to są ciągniki pod maską?
Ja dalej uważam, że to są ciągniki.
A ile koni mają te ciągniki?
Wszystko zależy, o które pani pyta. Jeżeli...
A powie pan mi tak, do sadu jabłonie głównie, troszkę borówki, ale niewiele.
Mhm. Wie pani co, tutaj tak naprawdę możemy patrzeć i na serię CK, i na serię DK.
Okej, a czym one się różnią?
Tak naprawdę głównie chodzi tutaj o wagę przede wszystkim, udźwigi. W przypadku serii CK to mamy w okolicach tony udźwigu, w przypadku serii DK to na 717.
Ale tam też są, rozumiem, wejścia hydrauliczne i tak dalej w zestawie, w standardowie.
Tak, standardowo. Jeżeli chodzi o Kioti, to tutaj jeżeli chodzi o wersję z kabinami, jeżeli chodzi o hydraulikę do przodu, wszystkie mają wyprowadzone od razu z joystickiem i z tyłu po dwie sekcje mają.
Mhm. Dobrze, a jaki to jest producent?
To jest koreański.
Bo, no właśnie, tak brzmi troszeczkę, nie po polsku.
To jest, tak, to jest koreański.
Nie po niemiecku, nie po włosku.
<laughs> Tak, to jest koreański producent.
Dobrze, teraz powiem, a widzę, co tam jest joystick? Nie, tam jest jakaś wajcha w środku, tak?
Tak, jest joystick, jak najbardziej.
A możemy? Możemy do środka?
Zapraszam.
I rozumiem, to jest, ale to jest jakaś przekładnia, tak?
Tak jest. Tam mamy na początku joystick, tu jest normalnie skrzynia manualna, mamy zakres 4 biegów i tutaj mamy jeszcze zakresy, łącznie z biegami pełzającymi, plus rewers mechaniczny.
Okej. Okej. Dobra, przekonał mnie pan. A ile to kosztuje? Netto?
Netto jest to w okolicach 130 tysięcy.
Taka wersja, jak tutaj dzisiaj stoi.
To jest wersja katalogowa, tak jak stoi na tych kołach.
Czyli to jest podstawa?
Tak. To jest wyposażenie takie standardowe, ponieważ Kioti bardzo duże to wyposażenie standardowe przede wszystkim trzyma.
Tak? Okej.
I to jest tak naprawdę najważniejszy aspekt, plus 5 lat gwarancji.
Okej, okej. Okej.
Wspólny projekt z firmą GoTrack, czyli rozmawiamy o ciągniku autonomicznym zbudowanym na bazie Kuboty L1552, 55 koni w hydrostacie. Najfajniejsza i taka najłatwiejsza baza do przebudowania na ciągnik autonomiczny. Mamy system bezpieczeństwa.
Okej, czyli mówisz o...
To jest cały system bezpieczeństwa, czyli w momencie, kiedy coś by się stało, ciągnik ma się zatrzymać, poinformować nadzorującego, że coś się wydarzyło, przyjdź, uratuj, zobacz, co się stało, tak?
Mhm, dobra.
Druga rzecz, schowane mamy całe sterowanie odnośnie jazdy. Z drugiej strony mamy pedał, którym regulujemy sobie jazdę przód, tył. Pod to sterowanie podpięte jest tak naprawdę cała elektronika, która steruje jazdą. I tu mamy całą możliwość kompletnej regulacji prędkości jazdy od zera do prędkości maksymalnej. To, co my dokładaliśmy ze swojej strony, to jest sterowanie EHR, które również jest podpięte pod GoTracka. Czyli jeżeli na przykład mamy koszenie, to będzie nam podnosił, opuszczał kosiarkę, załączał wałek, wyłączał, regulował prędkości, wszystkie rzeczy po kolei. Tutaj będą się działy z automatu.
Dobra. Koszt. Ile to kosztuje?
Wiesz co, mniej więcej taka wersja to jest ponad 300 tysięcy netto z automatyką, ze wszystkim po kolei.
Na wypasie, wypasie, wypasie.
Dokładnie.
Dobra. Słuchajcie, teraz przejdziemy do kolejnych ciągników, a tutaj odnośnie chodzi mi o Deutz Fahra. <laughs> W kadrze chłopaki. Sebastianie, powiedz mi, co Ci się najbardziej podoba w targach?
Przede wszystkim ciągniki Deutz Fahra. Bezwzględnie to jest to, co przyciąga ludzi.
Dobra, a powiedz mi teraz tak na szybko. Na full wypasie, jaki macie?
Dzisiaj na full wypasie może takiego wypasionego nie mamy na targach, bo mamy ciągnik 5080 DS w prostym wydaniu mechanicznym.
Mhm.
Ale po modele bardziej wypasione, bogatsze zapraszamy do zamówień.
Dobrze, a powiedz mi, co ten ciągnik oferuje?
Do 75-konny Deutz z przednim tuzem, z przednim womem, dwie pary wyjść hydrauliki z przodu, wolny powrót, skrzynia 3015.
To jest ciągnik, który jest ogólnie już znany sadownikom, tak?
To jest ciągnik znany, sprawdzony, który już od lat gdzieś tam nam się przewija w pracach sadowniczych. Sam też ich użytkuję, także jestem z tego zadowolony.
Dobrze, a koszt?
Każdemu mogę śmiało polecić.
Koszt tego, co tu stoi, albo koszt podstawy. Netto.
Koszty cały czas się zmieniają, cały czas to idzie do góry ze względu na różne wahania cenowe, kursów euro.
To jest na dzień dzisiejszy w granicach 180 tysięcy netto.
Netto. Ten, co tu stoi.
Tak.
Ten zestaw. Dobra, to wszystko. Dziękuję.
Zapraszamy po traktorki tylko.
To jest Rex chyba najmocniejszy i najnowszy, który wyszedł teraz, tak?
Tak, to jest model najnowszy, jest wyposażony bardzo mocno, praktycznie na fulla.
Czyli ta wersja, która tutaj jest, to jest taka na full wypasie. O, widzę, że właśnie ma te. Ja to lubię zawsze to. Tak, guziczki, że jest wygodnie, że nie trzeba operatora drugiego.
Tu jest kabina czwartej kategorii z podciśnieniem, szczelna.
No.
Jest przedni tuz, jest 80 koni, wersja V, hydraulika mocno wyposażona. No i taki ciągnik to jest koszt około 250 tysięcy netto.
No. Netto. Na full wypasie.
Tak, ale jeszcze no od 200 tysięcy teraz podstawa.
A podstawa zaczyna się od ilu? Dzień dobry. Mam pytanie o Lovola M354. Jaka cena netto?
Netto.
Albo brutto.
Brutto 88 tysięcy.
A tu jest ile koni?
35, a możemy podkręcić więcej.
Dobrze, czyli ten model, który tutaj stoi, tyle kosztuje, tak?
Tak, akurat ten, który tutaj stoi, to jest w granicach 92 tysięcy brutto, bo to jest na oponach radialnych.
Okej, dziękuję bardzo. Wszyscy przedstawiciele zajęci. Takie zainteresowanie jest John Deere'em. Panie Grzegorzu, to jest nowość, bo tego jeszcze nie było na targach.
Tak, to jest nowy ciągnik, nowość na naszych targach, w naszym kraju. Jest to Goldoni ciągnik, tak, włoski ciągnik.
Włoski?
To jest ciągnik bardzo prosty, z prostym silnikiem, jeszcze bez common raila, bez żadnych DPF-ów, bez turbiny nawet. Jest to silnik Lombardini, 2200 pojemności, 50 koni, tak.
50 koni. Mhm. Szerokość on malutki chyba, tak?
Szerokość jest w granicach 1,30 m.
A czy on pociągnie taki opryskiwacz 1600 litrów?
Spokojnie.
A koszt takiego ciągnika?
W granicach 115 netto.
Dobra, chyba wolałabym Landiniego niż Solisa.
No ale to nie te pieniądze, nie ta półka cenowa.
Dobra, Solis. Ale to jest taki typowo mały sadownik, chyba nie do mniejszych prac, prawda?
No to jest traktor taki typowo do ciągania w sadzie, to jest w zasadzie do ciągania wózków, do zabiegów jakąś opryskiwaczem herbicydowym. No,
No i jak ma mało funkcji, to pewnie mało kosztuje.
kosztuje 40 tysięcy netto.
Okej.
Także myślę, że to jest taki traktorek budżetowy.
Okej. Jakby pan miał mi powiedzieć najfajniejszy ciągnik sadowniczy. Dla sadownika. Może być taki najbardziej wypasiony, który macie na wystawie.
No to byłby ten nasz model 555
No. Tak.
ze skrzynią biegów 16x16, czyli mamy biegi pełzające.
Mhm.
Mamy silnik Yanmara, bardzo dobrej marki silnik, oszczędny.
Mhm.
To jest taka już nowa marka w Polsce, prawda? Jako tym.
Od 13 lat sprzedawany w Polsce. Model najbardziej sprzedawany wcześniej miał typ 503, w tej chwili go zastąpił model 555.
Aha.
Różni się tylko i wyłącznie mocą i rodzajem silnika, producentem silnika tak naprawdę.
Okej. A powie pan mi koszt takiego, tego, który tutaj stoi.
Wstępnie koszt dość mocno wyposażonego ciągnika, bo posiada radio, klimatyzację, obciążniki przednie, błotniki przednie, skrzynia biegów, tak jak powiedziałem, 16x16, plus dwie prędkości wałka WOMU załączane elektrohydraulicznie.
Tak, na full. Mhm.
Dodatkowo mamy joystick do sterowania hydrauliką w przypadku mocowania przedniego tuza czy tura. To jest w standardzie i koszt takiego ciągnika na dzień dzisiejszy netto 130 tysięcy złotych.
Netto? Okej. Teraz przejdziemy do najbardziej droższych ciągników na targach TSW. Pewnie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Chodzi o... O to chodzi. Właśnie o to chodzi. Mamy dwa modele.
Tak, mamy dwa modele.
Dwa modele. I czym one się różnią tak naprawdę? Jeden i drugi.
Jeden to jest seria F,
Poza tym, no właśnie, o poza tym.
która rozpoczyna się od szerokości 1,32 m.
To jest ten.
Druga to jest seria P, ten z prawej.
Mhm.
I to jest szerokość od 1,65 m.
Nie będę pytać pana o szczegóły, bo wiemy, że to jest najbardziej wypasiony ciągnik na rynku sadowniczym i wszyscy go chcą mieć i pragną go. Numer jeden.
Taką mamy nadzieję.
No tak jest. Jeżeli chodzi o koszt, bo to jest już taki pełen full wypas, tak?
Nie.
Nie?
Nie, nie ma czegoś takiego jak pełen full wypas w naszej kalkulacji. Każdy ciągnik jest indywidualnie kalkulowany pod potrzebę konkretnego klienta i w zależności od tego, czy to jest model F, model V czy model P, siadamy, kalkulujemy wyposażenie z klientem, czy ciągnik ma być wyposażony w przednią oś amortyzowaną na przykład, czy nie, czy ma być z przednim tuzem, ale bez przedniego wałka, czy to ma być wersja Power odpowiadająca.
A podstawa od ilu się zaczyna tysięcy? Netto. Taki
Myślę, że gdzieś około 300 tysięcy w górę to jest ta cena, o której będziemy tutaj rozmawiać.
pułap.
Natomiast wszystko zależy od wyposażenia. Fendt nie jest najtańszym ciągnikiem na rynku, ale jest maszyną, która spełnia marzenia rolników.
Oczywiście, wiemy o tym, no. Ale jest dobrze powiedziane, spełnia marzenia rolników. Tak.
McCormick oferuje w swojej gamie ciągniki sadownicze, specjalistyczne od początku swojej produkcji, tak? To jest koncern, właścicielem jest włoskim Argo Grupa, skupiająca dwie marki, tak? McCormicka i Landiniego.
Chodzi mi o ten model X260.
Tak.
Cena za niego netto, bo to głównie dzisiaj o to pytam wszystkich występujących na targach. Jakie są ceny ciągników?
No, ceny ciągników, tak jak w całej gospodarce, zanotowaliśmy ostatnio wzrost w większości produktów.
Mhm.
I tutaj cena oscyluje w granicach brutto 150 tysięcy przy tym nowym modelu.
Dobrze. Wyposażenie.
Wiadomo, że kwestia wyposażenia też tam wpływa na cenę, ale orientacyjnie jest to w granicach 150 tysięcy.
No właśnie zaraz nagram. Mhm. Dobrze, dziękuję. O to pytam, o to pytam. <laughs> Dziękuję.